Cześć, cześć, witam was wszystkich serdecznie na moim kanale, z tej strony NikooO. Witam na rafciku. Jak zwykle seryjka leci. Zbliżamy się już do celu, ja już troszeczkę tutaj popływałem, żeby tam nie bałamucić tak jakby z czasem, żeby tutaj nie przedłużać. Jesteśmy już coraz bliżej. Prawdopodobnie ludzi, poprawiłem sobie trochę tratwę przez tego rekina, że to jakoś miało jakoś wygląd, a że jak coś, że mam taki głos, czy tam wyraźnie wygląda, wstałem niedawno. <laughs> Niedawno wstałem. Zapraszam na poprzedni odcineczek, fajnie wyszedł. Fajnie to wszystko się wyglądało. A teraz zobaczymy, czy to będzie już ostatni, czy to nie będzie ostatni odcineczek. Z tego, co widać po naszym tutaj, kurde, notesiku, no są ludzie na tych parametrach. I my tam się zbliżamy, już jesteśmy bardzo blisko. Bateria się rozładowała. O nie! Jeszcze jedna chyba powinna być, co? Nie. Jeszcze jedna jest. Ej, to sztos. Musiałem odwrócić, bo już się pogubiłem, jak ja mam płynąć. Jesteśmy już coraz bliżej, idziemy przekimać się, żeby to jakoś miało sens. W sumie jak tak sobie pograłem, to zauważyłem też parę innych rzeczy, to na przykład jak zbieramy po, dajmy na, że to ptaszkach tutaj rzeczy, to nie możemy, jakże jak wciśniemy, to od razu się nie zbiera, tylko musisz trzymać cały czas E, więc to się po dłuższym czasie dopiero zbiera. No tu, dobrze, tak bym musiał nawet jeszcze delikatnie iść. A jeśli ty jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, wciśnij ten czerwony przycisk subskrybuj pode mną, żeby być na bieżąco z każdym nowym materiałem na tym kanale i walnij w dzwoneczek obok, żeby się filmy wyświetlały, jak i live'y, które są bardzo często tam. Tam. To jak mi się to steruje? Ja już nie wiem, już się pogubiłem, jak to ma iść. Co tam jest? Coś ciekawego. Coś ciekawego. Dobra, wbijamy. Jesteśmy już coraz bliżej. Czyżby to był już koniec? Najkrótszy odcineczek z Rafta ever? Maybe, baby.
Pam, pam, pam. A, nie zapomnijcie o konkursie, który mam dla was na 500 subskrypcji, który jest na Discordzie. 5 dyszek Paysafecard do zgarnięcia, link w opisie, jak i konkurs świąteczny na kosę i rękawiczki. A zresztą zobaczcie sami.
Wraz z ekipą zorganizowaliśmy świąteczny konkurs na kosę i rękawiczki do gry CSGO. Po więcej informacji zapraszam Was do opisu. Powodzenia!
No już coraz bliżej, coraz bliżej. Tam, taram, taram. Podbijamy. Ej, tu statek jest. Hop. Hop. Statek! Uuu. Uuu. <laughs> Lecimy coraz bliżej, coraz bliżej jesteśmy. Bo może wam mi się uda wam to pokazać. Jak uwalę tego ptaszka. Nie, nie uwaliłem. No nieważne. No, wam na razie tego nie pokażę. No kurde, jaki statek, ty Titanic. Ogólnie wbijam sobie tutaj, nie? Żeby nagrywać odcineczek. A tu się okazuje, że prawie mi tutaj <laughs> zwierzątka umarły. O. Prawie mi zwierzątka tutaj umarły. Jeszcze mi rekin gryzie. Prawie mi tu zwierzątka umarły, no ale jakoś udało się uratować. Wbijamy, patrzymy, co tam jest. Części jakieś mechaniczne, co? Czekajcie, co to było ciekawego? O, znalezione przedmioty, część mechaniczna. Ej, wbiję po tym, coś mi się wydaje. Coś mi się wydaje, że ja po tym muszę wbić. Jednak nie, <laughs> jednak źle mi się wydaje. Lecimy na przód. Kurde. No nieźle. Hop. Tu, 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 tu. Mam nadzieję, że muzyka nie jest za głośno. Nie będzie mnie zagłuszać.
Jak ekran zaraz przygasł. A ja wam czegoś nie pokazałem, co znalazłem, bo sobie splądrowałem w sumie farmę, mówię, tą tratwę. Tratwę sobie splądrowałem z tego względu, że szukałem jedzonka, bo z jedzonkiem jest krucho. I znalazłem takie coś, jak idziemy właśnie to zrobić, dlatego, bo tutaj widzę, że jest ciemno, to się nam to przyda. Już wam pokazuję. Znalazłem coś takiego jak projekt latarka na głowę. O, właśnie. Która jest już tu. Zbadano, choć ja tego nie zbadałem. Baterię. Zróbmy może baterię i zróbmy latareczkę. Będziemy widzieć, co tam jest, bo tam ciemno jest strasznie. Bateria. Miedziucha, plastik i odpadki. Miedziucha, plastik, odpadki. Czekajcie, od razu zjemy. Patrzę, czy ten. Latareczkę na głowę. Baterię tu muszę zbadać. No nie. Dobra, latareczka. Gdzie ona dodana została? Jest latarka. Bateria, lina i odpadki. Dobra. Nawet mamy dwie liny. Dwie odpadki. I baterię jeszcze raz. Co to było na tą baterię? Plastik jeszcze. Okej. I stwórz. Mamy latarkę. Nieźle. No i sztosik. Jest latareczka, która się przyda. Ja sobie to szybko zjem i wbijamy dalej tam plądrować. No dobra, chyba wystarczy. Lecimy. <coughs> Przepraszam. <coughs> Bo ja nadal przeziębiony.
Pędzimy. Hop, hop. Hop. <laughs> Coś mi się wydaje, że to jest dużo do plądrowania. Dobra. Latarynka. I go, lecimy. I sztos. Ciekawe, czy można ją wyłączyć. Co tu jest? Odpadek. Krzesło nie chcę. O. Światełko się odpaliło. Łom. Jakiś zdobyłem. Wszystko będziemy sprawdzać. Co tu jeszcze jest? Notatki jakieś. To się odpaliły jakieś prądy. Użyj łomu. Nie mogę go już podnieść. Lecimy dalej. O kurde! Jaki szczur! O, i widzicie, musimy przytrzymać, żeby coś zebrać, cokolwiek z niego. Jak się przestraszyłem! Wymaganie na obcęgi. O, jedzonko. Jak się przestraszyłem! O ludzie. Pom, pom, pom. Po kolei trzeba wszystko sprawdzać. Śruba. Bo w razie jak czegoś nam zabraknie, to się nie uda. O. No to. Czy kaseta? To szybko się poruszam, nie? A jak to zrobić? Obcęgi jakieś. Idziemy dalej. Klucz niebieski wymaga, dobra. Nie ma? Nie ma. <laughs> O, klucz. Okej. Dobra.
Nie ma tu żadnego szczuriksa? Przestraszył mnie totalnie. A to co? Podnieś zapalnik. Boże, co ja będę robił? Ej, to jest sztosik. Ja teraz nie wiem, czy to było tak... Jest kolejna notatka. Czy to było tak przed tym update'em, czy to po tym update'cie tak to się wszystko pozmieniało? Dziwnie. Notatka jakaś. Ale fajnie, podoba mi się, podoba mi się. I nie ma na razie tych kluczyk. O! Wymagane. O, mamy. Jest jakaś kolejna część. Odpalę to. Ja to odpalę, ja wam to mówię. Lecimy. Tu, nie, tu kibelek. Podoba mi się, podoba mi się koło. Jest i kluczyk niebieski i lecimy dalej. Aha, schody na górę, okej. O kurde, ile elementów, ile drzwiów. Dobra, tu jest wyjście. To jest tu tak ciemno jest. Bardzo szkoda. Chyba nic nie będzie, tak mi się wydaje, bynajmniej nie powinno. Tutaj jest schody na dół, żebym ja schody dalej na górę. Ała! Jakie zmutowane szczury, ziomek. Jeszcze wyżej. Ja cię kręcę, jakie to jest duże. Tam, taram, tam, tam. Nie wiem, czy ja tych notek nie powinienem przeczytać może najpierw. Latarka jeszcze świeci.
Kurde, nie mogę go uwalić. No nie, wody nie mam. Ale spokojnie. Kod jakiś czterocyfrowy. Dobra. Do sejfa. Tu, tu, tu. Dobra. Tam nie można. Kolejna część. Ja musiał to poddawać. Wszystko szyba, szkło. Nie potrzebuję na razie. Musiał iść to pozanosić, bo nic tu nie zdziałam. Dobra, no to tutaj już splądrowane. Tu nie mogę wejść. Tu też, tu też. Dobra, tam jest safe. Musimy pamiętać, że na pierwszym piętrze jest safe. Któregoś potrzebny klucz. Bo tu ciemno jest. Wiecie co? Lecimy to zanieść, co? Zaniesiemy to. Tu mogę wyjść. Wejdę z powrotem, bo już jest za dużo tego. Teraz sobie upiekę coś. Czekajcie. Nie tak. Teraz sobie upichcimy. Wody wlejemy. A, bo to upieczone było. Dobra. Taki. Jedziemy. Przekimamy się. Odłożymy. Lecimy dalej. Kurde, gdzie on jest? Ciemno. No to na razie to mi nie jest potrzebne. Może szczureksa mogę złapać.
No dobra. Wyrzucone, wyrzucone. Wziąć tej wody i nalać to. O, no, zaraz nie? Nie nalał. O, ale... Dobra. Palić plastik. Lecimy. Huhu. O. <clears throat> Przepraszam. Hop, hop. Czyli ja tutaj już chyba wszystko tak jakby splądrowałem, przejrzałem. Na pewno, mi się wydaje. Mogę tego otworzyć z powrotem. Tu byłem, tam była szafka. To schody właśnie na górę, tam już wszystko dobra. Tutaj schody na górę. I tam trzeba iść. O. Zerocyfrowy jakiś kod. Notka. Gdzie ja mam te notki ten? Aha, to tylko autosave jakiś mi się zrobił. Kolejna część. DJ, DJ, DJ NikooO. Jedziemy! Au, dziewczyny piszczą. Ja ci kręcę. Kolejna część. Dobra. Helikopter może przylecieć. Helikopter. Tu też zamknięte. No dobra, czyli idziemy, lecimy do punktu wyjścia, czyli musimy wrócić. <laughs> Oszukać system? No nie. Czyli już tutaj mamy wszystko obcykane. Tyle co tam jest ten... Zobaczmy te notki. Jest 1 500 000 notek. Vegas, Radio Tower, dobra. Pa, para, para, pa, pa, pa. Dużo, dużo, nie chcę się. Idziemy dalej. Dół jest zblądrowany, tyle że tam mamy safe. Więc lecimy. Ty jeszcze tu jest następny? To ci biłem cię już, szmato.
Leż. O, i trzeba przytrzymać, a tak zawsze jak się wciskało, to od razu się zbierało. Po gościalu. Dobra, tam są schody wyżej. O, tu chciałem wskoczyć tak by the way. No serio? A tu! <laughs> Oszukali mnie, banda złodziei decydentów. Jop, jop, jop. Wymagana jakaś karta. Nie, ale ja tu szedłem tam, czy nie szedłem w końcu? Już teraz się pogubiłem. Dobra, zaraz. Fajnie, że to jest taki długi, podejrzewam tutaj cały ten. Z tego względu, że jedzenia można tu dużo zdobyć. Mamy kod czterocyfrowy, super. Lecimy do save'u teraz, tylko jeszcze tu przejdę, bo nie wiem, czy tu byłem. Chociaż tak, wizualnie z góry. Byłem tu. Więc sztosik, lecimy na dół. Tu, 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 tu. Ja, karta magnetyczna, dobra. Może na górę i tam karta. Czyli tam jeszcze nam została karta magnetyczna. Idziemy do sejfu. Nie, nie te pomieszczenie. Te pomieszczenie. Nie te. Te. Podnieś kabel elektryczny. Notka, notka. I to już tyle? Dodano nową notkę. Trailblock. Błękitne miasta. To mi się da, chyba nie będzie na koniec. Wprowadzony w błąd. Ja odpalę to dziadostwo, ja wam mówię. Nie popłyniałem. Ty znowu tu się zrespi, to jest szmata. No skacz. To za gnój. Kable elektryczne, ale to karta magnetyczna miała być chyba, nie? Tak, karta magnetyczna. No to lecimy w górę. Skoro tutaj, to lecimy w górę. Co tu dalej? Lecimy tu na kadłub może? Otwórz się. Coś jest? Tu dalej schody na górę. Dobra. Musimy przebiec dookoła. No trzeba, no chodzić raz przy raz. To na przodzie na tyle w sumie jest ten. A, szmato. Drzwi są zamknięte od zewnątrz. A. O Jezu.
Dobra, wróciliśmy. Czyli tam nic na razie nie ma. Lecimy tu. Chodź. Ja już wprawę mam z wami, gnoje. Wymaga podnośnik. Dobra, lecimy po kolei. Znowu DJ NikooO. Hop, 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 hop. Karta magnetyczna, musimy wrócić, git. O nie, latarka wygasła. Średnio bym powiedział. No trzeba jakiegoś podnośnika użyć niby. Ej, no ja wróciłem się tu. No nie. Nie wiem, czy widzicie cokolwiek. Strasznie ciemno jest. Nie, no dobrze, musimy... Znowu ty, wypierdzielaj. Gdzie wejdę, to oni się respią, no nowo. Tu, karta magnetyczna. No ale musimy iść latarkę zrobić znowu. Wbijmy to jeszcze. Może być tu widno. Klucz, zielony klucz. Oho. No nic nie ma więcej. Poza tym kluczem. No musimy biec, no trudno, no co zrobić. Albo... Ej, wyjść stąd nie mogę. Hop. A bo widzę, że to już jest dłuższy odcineczek, więc tak zakończymy go w tym miejscu. Więc będzie ciekawie, ciekawe co będzie w następnym odcineczku. No i tak, to by było na tyle. Zapraszam do oceny filmu, jak i tutaj komentarzów, oh my goodness. Do komentarzy. Mówiłem oceny? Mówiłem. Komentarzy i subskrypcji. No i to było na tyle w tym odcineczku. Zapraszam na kolejny, bo na pewno będzie parę ciekawych rzeczy. Zobaczymy, co się będzie działo. Do następnego. Cześć, cześć!